Cześć, w tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak rozwiązać problem, który jest coraz częściej opisywany na forach oraz na filmikach na YouTubie. Problem ten dotyczy kluczyka, który się rozkodowuje i żeby go z powrotem awaryjnie zakodować, potrzebujemy kod PIN. Żeby go uzyskać, musimy podać najczęściej kod z kluczyka albo numer V I N i kod z kluczyka. Dodatkowo chciałbym wyjaśnić, że ten sposób działa tylko na niektórych transponderach i nie ze wszystkimi to działa. Także jeżeli ktoś jest rozczarowany, że ktoś komuś nie podaje kodu, to jest związane najczęściej z tym, że tego u Was się nie da zrobić. Tutaj przygotowałem na szybko taką prezentację, w której umieściłem kilka ważnych informacji i teraz chciałbym, yy, chciałbym je z Wami chciałbym je z Wami tutaj wyjaśnić. Tak jak widzimy, mamy tu różne przykłady numerów seryjnych yy, kluczyka oraz opisy, yy, o jakim kluczu rozmawiamy. Najszybciej, najprościej tłumacząc, są to mm, kluczyki z kodem radiowym oraz tak zwanym I R na podczerwień. Mm, ten sposób znajdowania, obliczania y, kodu PIN przez podanie kodu kluczyka y, działa tylko z kluczami na podczerwień, czyli tylko tutaj tą, co zaznaczyłem. Na kluczyku mamy pięcioznakowy kod. Pierwszy symbol zaczyna się na literę S. I tutaj mamy kilka kodów, jakie znalazłem w internecie. Także mm, chcę Wam pokazać, jak ja to generuję. Jeżeli ktoś potrzebuje takiego kodu, to piszcie w komentarzu swój numer, a ja w odpowiedzi podam Wam kod. Jeżeli mamy ośmioznakowy kod, yy, dodatkowo najczęściej pojawia się tam płytka, jest to wtedy kod radiowy i nie jesteśmy w stanie tym sposobem tego zrobić. Mam tutaj kilka przykładowych zdjęć. Pierwsze z nich jest to oczywiście klucz, który jest na podczerwień. Jak widzimy, w tym przypadku swój kod kluczyka ma na, mm, ma na, na etykiecie. Tak jak tu widzimy S cztery jeden E siedem i spróbujemy ten kod y, kluczyka przekalkulować na kod PIN. Tutaj drugi sposób to jest już y, drugi sposób, drugie zdjęcie to już jest y, kluczyk z kodem radiowym. Jak widzicie, jest ośmioznakowy. Mm, Posiada tutaj taką płytkę i tutaj pod płytką jest transponder. W tym przypadku, w przypadku kluczyka radiowego ten sposób nie zadziała i żaden inny podobny yy, również. Ok, tutaj jeszcze znalazłem taką tabelkę. Jak widzimy, ten sposób jest nie tylko do Renault Megane jeden, również do Scenika jeden czy Clio jeden. Wszystko rozchodzi się o to, czy, czy posiadamy ten, ten numer na kluczyku i czy jest to kluczyk na podczerwień. Tak jak widzimy, w przypadku Renault Megane od dziewięćdziesiątego szóstego do dziewięćdziesiątego ósmego mieliśmy kluczyk na podczerwień. Tutaj Meganka jeden od dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące drugiego już był, mm, już był radiowy. Oczywiście tabelka może być niedokładna, sprawdźcie u siebie jak macie i jeżeli potrzebujecie tego kodu, dajcie znać w komentarzu. Ok, teraz pokażę ten sposób, który ja używam. Jest bardzo szybki, także, także jak tylko napiszecie komentarz, to myślę, że w przeciągu kilku dni dostaniecie odpowiedź. Tak jak widzimy, kod, kod PIN to jest jeden jeden siedemdziesiąt osiem. Teraz spróbujemy ten. trzy trzy siedemdziesiąt osiem. Z tego co zauważyłem, ludziom, którym odpisywali jacyś forumowicze dotyczące mm, kodu PIN, do tego kodu kluczyka pasował i wszystko było ok, także myślę, że sposób działa. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, tak jak mówię, zapraszam do komentarzy. Dzięki, na razie.